Szanowni Państwo, przed nami święta Bożego Narodzenia. Czas odpoczynku, oderwania się od spraw codziennych, od codziennych trosk, od codziennego zabiegania. Życzę Państwu właśnie odpoczynku, spędzenia czasu w gronie rodzinnym, w miłej, rodzinnej atmosferze. Dużo prezentów pod choinką i wspaniałych rodzinnych świąt. Może trochę śniegu, żeby ten klimat świąteczny był jeszcze wspanialszy i jeszcze piękniejszy. A w tym roku samej pomyślności, żeby był przynajmniej tak dobry jak ten, jak nie lepszy. W imieniu własnym oraz władz samorządowych tego wszystkiego Państwu życzę. Wesołych świąt.